Dzisiejszy odcinek zaczynam od zapowiedzi całkowicie nowej strategii Koalicji Obywatelskiej na wygranie najbliższych wyborów parlamentarnych.
Jakie są główne dzisiaj propozycje Platformy Obywatelskiej?
No, odsunąć PiS od władzy.
Nie no, żartuję. Na opozycji jak widać bez zmian, ale za to duże zmiany zaszły w Zjednoczonej Prawicy.
Przegracie wybory, rozliczymy was i wszyscy znajdziecie się w więzieniach. Właśnie za to, co robiliście w Warszawie.
No dobrze, widzimy, że mamy zapowiedź konkretnych rozliczeń. Pan poseł Lipiński puentuje.
Bezczelny platformiany kłamca.
A nie, tutaj też bez zmian. Poseł Kowalski chyba zapomniał, że PiS rządzi już prawie 8 lat, więc czasu na wsadzenie wszystkich platformianych kłamców do więzień mieli aż nadto.
Na Ukrainę spadły rosyjskie rakiety. Zaczęła się rosyjska pełnoskalowa inwazja. Wszyscy myśleli, że Ukraina padnie w 3 dni, w 72 godziny. Ukraina nie upadła do dzisiaj. Dzięki bohaterstwu obrońców Ukrainy, dzięki bohaterstwu rosyjskich żołnierzy, ale także dzięki wsparciu.
Czasami mam wrażenie, że wystąpienie prezydenta Andrzeja Dudy bez wpadek jest jak wystąpienie prezesa NBP Adama Glapińskiego bez dziwnych przemyśleń.
W pewnym momencie już przestałem jeździć na wycieczki szkolne, które każdy przecież uwielbia, bo to wiadomo, co się dzieje na wycieczkach szkolnych i to jest przyjemne doświadczenie. Ale już nie jeździłem, bo rodzina nie miała tych skromnych środków, żeby mi sfinansować wycieczki.
To wszystko brzmi absurdalnie i śmiesznie, ale całe szczęście mamy nową jakość w polityce, czyli partię Nowa Nadzieja oraz Konfederację.
Podzieliliście się, wolnościowcy opuścili Konfederację. Co dalej? Nie wiem, może jakieś słowo na pożegnanie dla byłych kolegów partyjnych. I tyle?
Poszli na swoje, no żegnamy. I tak bardzo długo z nimi wytrzymaliśmy. Osobiście wątpię, żeby cokolwiek sensownego z tego wyszło. Podjęli swoją decyzję, poniosą konsekwencje tej decyzji. Już mieliśmy w historii najróżniejsze rozłamy, że zawsze ktoś wiedział lepiej, zawsze ktoś chciał robić to lepiej niż my i nigdy nic z tego nie wyszło. No, Artur Dziambor postanowił dołączyć do Stanisława Żółtka i innych obrażonych dziadów i niech sobie tam z nimi siedzi. Nie mam nic przeciwko.
Wyzywać od dziadów ludzi, z którymi jeszcze niedawno chciało się budować wspólne listy wyborcze, w sumie nawet gdyby byli z innej opcji politycznej, to takie wypowiedzi są po prostu nie na miejscu.
Jeśli to miałoby pomóc Polsce, jesteśmy w stanie pojednać się z PiS-em, tak czy nie?
Wie pan, no tak, oczywiście, tylko to wymaga, ale to, wie pan, ale to konstytucja, przepisy prawa, parlament normalny. Jeżeli będzie pokora i umiar, to tak, a jeżeli będzie kradzież, rozpasanie, przecież niech pan zauważy, to, przepraszam, bo to może nieładne, ale przecież im się już paski nie domykają, oni się wszyscy tak rozpaśli i to w sensie i fizycznym, i w sensie finansowym. No przecież tak nie można, no ludzie. Niech pan zobaczy, jak Brudziński wygląda. Ja pamiętam go sprzed 7 lat, normalny, szczupły, fajny facet, nawet się potrafił ubrać, a dzisiaj No to nie wymaga komentarza.
Ale jak tak można?
No normalnie, bo to są prawda.
No przecież to czasami nie jest winą kogoś, że wygląda jak wygląda.
No wie pan co, jeżeli ktoś ma...
Czasami to są kwestie genów, kwestie zdrowotne i tak dalej.
Ale pan mógł dotknąć rzeczy zasadniczej. Mi się jakieś geny pozmieniały w ciągu tych 8 lat rządzenia i tylko taka ścisła dieta, a szczególnie odpiłowanie od publicznych stanowisk może im pomóc, moim zdaniem.
Ale czy to, że ktoś jest gruby, świadczy o nim źle?
No to, że ktoś się tak zmienił fizycznie, jak oni się zmieniają, jest dowodem na to, że im się po prostu odkleiła rzeczywistość, że oni są zupełnie w innym świecie.
Ale wie pan, czasami nadwaga nie jest spowodowana przywilejami.
Ale pan pamięta, że oni... Ale pan, no w tym wypadku jest. Pan pamięta, jak oni wyglądali.
Jest pan pewien?
W przypadku Brudzińskiego, w przypadku pani Kempy nie mam najmniejszych wątpliwości.
Naprawdę?
No, zobacz, niech pan zobaczy, jak się Czarnek zmienił. Przecież on jest 2 razy większy niż był na tym fotelu.
Można posłów i europosłów PiS merytorycznie krytykować za ich pracę, to naprawdę nie jest wcale takie trudne, ale poseł Nitras wybrał krótszą drogę i jako poseł nowoczesnej i tolerancyjnej partii postanowił niczym jaskiniowiec oceniać polityków PiS po ich wyglądzie. Poseł PiS Arkadiusz Mularczyk o Joe Bidenie.
Doświadczonym politykiem, wie, że ta polityka wobec Rosji musi być zdecydowana, twarda i taką tą politykę realizuje właśnie.
Czego pan, bo nie zawsze państwa obóz polityczny miał taką ocenę Joe Bidena.
Nie, pani się tylko wydaje.
No, Sleepy Joe, te komentarze na początku prezydentury.
O czym pani mówi?
Mówię o tym, że bliżej państwo było do obozu politycznego Donalda Trumpa.
Dziękuję.
Poseł Mularczyk najwidoczniej zapomniał o tym, co sam napisał. Wygląda, że Joe Biden ma takie pojęcie o sytuacji politycznej w Polsce, Węgrzech i na Białorusi, jak Barack Obama miał pojęcie o niemieckich obozach koncentracyjnych w okupowanej Polsce. Prezydent Biden, podobnie jak Obama, rozpoczyna od resetu z Rosją.
To, co w tej chwili mówicie, to jest atak na wolność słowa i prawa do informacji obywateli. Tak, bo ta telewizja i radio publiczne dzisiaj są jedynym głównym przekaźnikiem prawdy, która was kłuje w oczy. Prawdy. I tej prawdy nie jesteście w stanie znieść i dlatego mówicie, że trzeba tą telewizję zlikwidować. Ja rozumiem, że prawda w oczy kole i dlatego tą telewizję chcecie zlikwidować i tutaj krzyczycie, jak ja występuję.
Szkoda, że TVP przedstawia tylko tą prawdę, która jest na rękę władzy PiS. Jednocześnie przykre jest również to, że TVN, inaczej niż TVP, przedstawia tylko tą prawdę, która jest na rękę opozycji.
My chcemy powiedzieć bardzo uczciwie, że żeby w Polsce działo się dobrze, trzeba zadbać o człowieka.
Co pyta mnie pan, czy zmieniłam swoje zdanie na temat Platformy Obywatelskiej? Platforma Obywatelska dzisiaj jest partią znacznie bardziej patrzącą na potrzeby człowieka. I dlatego my mówimy, nie będziemy likwidować programów socjalnych, bo one się sprawdzają. Będziemy dbali, żeby ludzie mieli mieszkanie, transport do szkoły, żeby była dobra szkoła publiczna. Czy to jest rozdawanie pieniędzy? Nie, wyrzucaniem pieniędzy. Wyrzucanie publicznych pieniędzy jest nieinwestowanie w rzeczy społeczne.
A propos, pani poseł, a propos,
Nierozdawanie publicznych pieniędzy na lewo i prawo to wyrzucanie publicznych pieniędzy. I to powiedziała posłanka Koalicji Obywatelskiej. Przecież oni zaczynają być bardziej na lewo od samej lewicy. A tak w ogóle to skąd wziąć na te rozdawnictwo pieniądze?
te pieniądze, rozumiem, powinny się znaleźć natychmiast.
One się muszą znaleźć i to nie jest tak, że w budżecie nie ma pieniędzy. Dzisiaj w budżecie pieniędzy jest dużo i muszą iść na potrzeby realne, na pomoc ludziom.
Premier Morawiecki mówił ostatnio o tym, że deficyt jest mniejszy niż planowaliśmy, więc pieniądze są.
No, pieniądze są.
Wydawało mi się, że deficyt oznacza, że pieniędzy nie ma i trzeba ciąć koszty, oszczędzać, a teraz okazuje się, że nie ma to większego znaczenia. Poseł Konfederacji Janusz Korwin Mikke na swoim Twitterze napisał: czy naprawdę nie widzicie, że państwa najzacieklej atakujące Rosję to państwa z najwyżej rozwiniętą ideologią LGBTQZ, z największą histerią covidową i w czołówce NWO, czyli Nowego Porządku Świata, a Rosja występuje w obronie starych, sprawdzonych wartości. Tak, również wojen. Najlepszy komentarz do tego tweeta w mojej opinii napisał poseł Konfederacji Robert Winnicki. Bzdury. Poza pokazowym antygejostwem Rosja jest państwem, w którym aborcja, alkoholizm, rozwody, narkomania, AIDS są powszechniejsze niż na Zachodzie. Elity są zdegenerowane, materialistyczne, a w państwie króluje korupcja, bezprawie, łamanie wolności osobistej i gospodarczej.
Zwykły człowiek chce się najeść, chce mieć wolny czas, dobrobyt i uważa, że wszyscy politycy kradną i są idiotami. Taki jest pogląd, <laughs> prawda, przeciętnego człowieka. No tak nie jest. Tak nie jest. Od kiedy istnieje świat do polityki, czy to się Państwu podoba, czy nie, bo wiem, że dziennikarze przecież też mają, wszyscy moi znajomi też mają podobny stosunek. Do polityki idą najlepsi ludzie. Alfy idą tak zwane, kiedyś tylko mężczyźni, teraz i kobiety. Idą ludzie twardzi, najbardziej inteligentni, najbardziej przedsiębiorczy, najbardziej pracowici. A pokazywanie wyjątków od tej reguły oczywiście jest miłe, ale wymóg jest inny, żeby zostać szefem dużej partii w Europie, także w Polsce, to naprawdę trzeba mieć cały szereg umiejętności, w tym wysoką bardzo inteligencję. Bo jest ogromna konkurencja, bo obok tej alfy idzie tam dziesiątki innych alf, które też chcą.
Terlecki, Jachira, Gosiewska, Sterczewski, Joński, Szczerba, Kowalski, Żukowska, Andruszkiewicz. Jeśli to, co teraz mamy w Sejmie, to jest elita tego narodu i na więcej nas nie stać, to lekko mówiąc, jesteśmy zgubieni.
Panie pośle, czy pan sobie wyobraża, że pan Jacek Kurzępa przeżyje za 1600 zł brutto, czyli jakieś 1400 w tej chwili do ręki chyba dostają.
To zawsze jest. No, pytanie o wyobraźnię jest pytaniem zbyt otwartym, bo oczywiście wyobrażam sobie.
Pytanie padło w kontekście protestów w Sejmie osób niepełnosprawnych oraz ich opiekunów. Odpowiedź posła PiS bulwersuje jeszcze bardziej, kiedy zajrzy się w jego oświadczenie majątkowe.
Jeśli wierzyć pańskiemu oświadczeniu majątkowemu, a przecież nie mogę nie wierzyć, to pan zarobił w roku 2021, no mamy oświadczenie za zeszły rok, czyli siłą rzeczy dochody są z 2021, pan wtedy zarabiał miesięcznie prawie 44 tysiące złotych.
Przy okazji okazało się, że poseł PiS nie wie, dlaczego jego jednoosobowa działalność gospodarcza jest na minusie.
Ale również jest jednoosobowa działalność gospodarcza, z której przychód to 393 tysiące, tak? Proszę mi powiedzieć, jakim sposobem przy przychodach prawie 400 tysięcy w jednoosobowej działalności gospodarczej można mieć stratę? Co pan wrzucił w koszty?
Stratę, przepraszam, moje finanse prowadzi księgowa. Ja realizuję różne zadania, tak jak powiedziałem, badawcze, konsultacyjne, rozwojowe, w związku z czym te przychody są, no.
Panie profesorze, ja też prowadzę jednoosobową działalność gospodarczą i nie wyobrażam sobie, że przy dochodach rzędu 400 tysięcy, jeśli nie jesteśmy górnikami, nie kupujemy sobie wysoce specjalistycznego sprzętu, a zarówno pan, jak i ja nie jesteśmy górnikami, to nie wiem, jak można, co można wrzucić w koszty, żeby mi wyszło 400 tysięcy kosztów, żebym ja wykazał stratę przy takich przychodach.
Znaczy, no nie potrafię na to pytanie odpowiedzieć. Być może poległem, zapytam mojej księgowej, dowiem się wszystkiego.
Czyli nie potrafi pan odpowiedzieć, jak pan zarobił 400 tysięcy.
Jeśli już jesteśmy przy temacie tak dużych zarobków i strat, to prezes NBP Adam Glapiński stwierdził, że nie ma co narzekać na tak wysoką inflację.
Jeśli jego dochody, jeśli jego wynagrodzenia czy inne dochody rosną szybciej niż poziom cen, który rośnie nawet szybko, to on i tak zarabia więcej. Znaczy może kupić więcej niż poprzednio. To jest istotne dla człowieka. Jak ktoś ulega jakiejś propagandzie takiej opozycyjnej, czy jak ją nazwać, nie wiem, tej kasandrycznej bardzo mocno, to nawet nie zauważy, że w roku, w którym ceny wzrosły jakieś tam na coś o 10%, on nawet nie zauważy, że jego wynagrodzenie wzrosło o 15%. Tylko będzie narzekał, że to o 10% wzrosło wynagrodzenie. To jest naturalny mechanizm.
Rzeczywiście jest tak, jak mówi prezes Glapiński. Problem polega na tym, że mało kto prócz polityków dostaje w ciągu roku tak wysoką podwyżkę pensji.
Prezydent skierował nowelizację ustawy o Sądzie Najwyższym do Trybunału Konstytucyjnego. To jest taki tryb, który powoduje, że ta ustawa nie wejdzie w życie, dopóki Trybunał się nie zajmie tą ustawą. Jest pan zawiedziony?
Ja po cichu liczyłem, że jeżeli prezydent chciałby kierować tę ustawę do Trybunału, to że uczyni to w tak zwanym trybie kontroli następczej, to znaczy podpisze i poprosi Trybunał o sprawdzenie zgodności ustawy z konstytucją, czyli ona wejdzie w życie no, nie do końca warunkowo, ale dla dobra dyskusji uznajmy, że niejako warunkowo.
Czyli prezydent, wiedząc, że ustawa może być niezgodna z konstytucją, powinien ją najpierw podpisać, a dopiero potem skierować do Trybunału Konstytucyjnego? I tak według pana Radosława powinna postępować osoba, która ma stać na straży przestrzegania konstytucji?
Jak zamierza pan przestrzegać zaleceń C40, jeśli w latach 2019-2020 wykonał pan 262 loty na koszt Kancelarii Sejmu? Czy zdaje pan sobie sprawę, że wyczerpał pan limit na 524 lata?
Ale proszę pana... A czy pan wie, że ten pan jest pełną...
Czy zrezygnuje pan z lotów do końca kariery, aby przestać niszczyć planetę?
Ja widziałem to pytanie i sprawdziłem sobie to za pan.
I?
A wie pan, że to jest pełnomocnik Solidarnej Polski na Warszawę, chyba Pragę? A ile jaki lata? A ile lata Ozdoba? Ja przecież do pracy latam. Ja nie latam prywatnie. Ja latam do pracy i jestem każdego tygodnia w Warszawie. I traktuję swoje obowiązki bardzo poważnie. I mieszkam 650 kilometrów od Warszawy. I pociąg jedzie 9 godzin. I latam tylko do pracy, nie latam prywatnie.
Pan Sławomir Nitras mógłby podróżować o wiele taniej i bardziej ekologicznie samochodem czy pociągiem, ale bardziej dba o swój komfort i wygodę. Dlatego woli więcej pieniędzy z kieszeni podatników wydawać na droższe bilety lotnicze i przy okazji o wiele bardziej zatruwać środowisko. Na koniec zostawiam Was z dosyć ostrym wystąpieniem posła wolnościowców Dobromira Sośnierza, po którym doszło w Sejmie do awantury.
Ale wy mówicie do pani Kai Godek, do tutaj posłanek z PiSu, które tu wchodzą, że one chcą, nienawidzą kobiet. No czy jest jakaś granica obłędu? No co, one same siebie nienawidzą? Czy wy macie coś nie po kolei w głowie? To problem jest gdzie indziej. Problem jest w tym, co krzyczała tutaj pani Tracz. W czasie, jak ktoś tam przemawiał, to pani Tracz krzyczała, nie ma czegoś takiego jak instynkt macierzyński. To wy takie kobiety reprezentujecie po prostu, zwyrodniałe baby.
Dziękuję bardzo. Pani poseł Agnieszka Górska, proszę bardzo. Proszę państwa, panie pośle i pani poseł. Panie pośle, panie poseł i panie pośle. Panie pośle. Panie pośle Sośnierz, czy pan słyszy, co ja mówię? Panie pośle Sośnierz. Panie pośle Sośnierz. Ogłaszam 5 minut przerwy.
Wiele osób na Twitterze rzuciło się na posła Sośnierza, mówiąc, że ten wręcz zaatakował posłankę Koalicji Obywatelskiej. Ja oglądając całość tej sytuacji stwierdzam, że to posłanka Wielichowska rozpoczęła tą kłótnię i ostatecznie to właśnie ją marszałek Witek wezwała na dywanik.
Pani poseł, mogę prosić panią? Tak. Tak, tak.
Na tym dzisiaj zakończę i zachęcam Was do merytorycznej dyskusji w komentarzach pod nagraniem. Dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do zobaczenia wkrótce.